Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnej i ostatniej grze z Humble Choice w sierpniu. Cóż, to prawda już jest wrzesień, ale Humble Choice zaczyna się od pierwszego wtorku miesiąca. A jest środa, więc spokojnie. Dopiero siódmego. Zaczniemy od, wszystko od nowa. Tak czy inaczej, dzisiejsza gra to Bloodstained: Ritual of the Night, czyli Metroidvania. W najczystszej postaci. No, może nie najczystszej, bo ma element R P G, zarządzanie ekwipunkiem i statystyki postaci, a także broń. Ale zobaczmy, o co chodzi. Ja przeszedłem już kawałek, żeby się upewnić, że nie napatoczę się na jakąś fabułę, którą mógłbym przypadkiem spoilerować. To, co od razu rzuca się w oczy albo w uszy. I w uszy, specyficzny styl. Specyficzny styl grafiki. Zwłaszcza postaci, które na myśl nawiązuje od razu azjatyckie produkcje. Nie przypadek. No i muzyka. Muzyka akurat bardzo mi się podoba w tej grze, to muszę przyznać. O. No. Przeciwnicy są, przeciwnicy są wymagający, zwłaszcza bossowie. Wiem, bo z jednym się męczyłem, a zacznie leżeć. Chyba z pięciokrotnie, umierając po drodze. Gra ma całkiem dużo nam do zaoferowania, bo zarządzamy ekwipunkiem. W ekwipunku, no oczywiście mamy rzeczy, które zmieniają nam statystyki i wygląd również. Taka fajne, zawsze lubię. A mamy także broń, która zachowuje się inaczej w zależności od tego, jaką aktualnie używamy. Na przykład mamy miecz zwyczajny, możemy mieć długi miecz, czy atakuje inaczej? Zupełnie. Bicz. Wszystko atakuje jeszcze inaczej. Albo możemy na przykład użyć klasycznej siły. O, kop z nożem. Tego jeszcze nie grali. To może być fajne. Więc gra daje nam dużą, dużą swobodę, jeśli chodzi o, o sposób rozgrywki. I to mi się podoba. No. Bądź tak miły.
Hmm, z butem z nożami. I to jest coś, to jest argument nie do podważenia. No tak klasyczny, o, Metroidvania, Metroidvaniowy.
What you need is a giant hand. Giant hands do giant things.
Dokładnie.
Said no one in particular ever.
Nawet jak na met-, Metroidvanie przystało, musimy zdobyć umiejętność, żeby posunąć się dalej. No w tym przypadku musimy zdobyć, tak jak wspomniał, Giant Hand, żeby robić Giant Thing. Więc gra polega też na eksploracji i wracaniu do miejsca, gdzie się było. Nie wiem, czy zauważyliście, ale za każdym razem, kiedy opuszczamy lokację, do niej wracamy, przeciwnicy się respawnują. Więc możemy też pogrindować trochę. Już mi tąsk. Jak na razie zajmuję się ogrodnictwem i wycinam chwasty. Wow, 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 wow. Dobra, oprócz broni możemy także zmieniać umiejętności specjalne. Na przykład mamy kulę ognia i takie uderzenie, które zużywa nam manę, ale możemy też, dajmy na to, przywołać ducha.
Answer my call!
Hmm. Takie fajna umiejętność. I na przykład użyć strzał. Więc gra daje nam bardzo dużą dowolność sposobu na rozgrywki. Więc potem na, na to, co mieliśmy. Head fail. I przejdźmy kawałek dalej. Wow! I spadniemy z powrotem. Tak już jest w Metroidvanii. Poza tym istnieje, poza tym gra ma ciekawą fabułę, to przynajmniej to, co na razie zdążyłem zobaczyć. To ciekawa fabuła, ciekawe postacie, questy poboczne. Ogólnie rzecz biorąc, to jest gra chyba, którą po prostu teraz przejdę. Bo mi się podoba, naprawdę, autentycznie. Polecam. O ile ktoś lubi takie rzeczy oczywiście. Jak na razie wszystko. Jeśli ktoś ma okazję zagrać, to warto spróbować. Jeśli ktoś jeszcze nie zaopatrzył się w Humble Choice w sierpniu, ma jeszcze siedem dni. sześć, tak właściwie. Do wtorku do dziewiętnastej. Więc naprawdę warto spróbować zagra-, zagrać w tę grę. Jeśli ktoś na przykład komuś leży w bibliotece, zalega, niech spróbuje. To na razie wszystko. Dziękuję za uwagę. I muzyka.
Przestań.
So, miss, shall I?
W tej grze jest kustomizacja postaci. O, w mordę. O, jaki uroczy. Kurde. <laughs> Wow! I tak jest uroczy. <laughs>